Dzisiaj porozmawiamy o stworzeniu efektywnego budżetu domowego. Może zacznijmy od samego słowa. Czym jest budżet domowy? Budżet domowy to są innymi słowy przypływy, czyli nasze przychody i powiedzmy nasze rozchody, te odpływy, tak? Czyli to, na co wydajemy. I w krótkim słowie budżet domowy to jest takie zjawisko, czy może inaczej, to jest taka sytuacja, w której musimy jakby zarządzać tymi pieniędzmi, które zarobimy i musimy też wziąć pod uwagę to, co wydajemy, tak? Bo każdego miesiąca każdy z nas, tak, otrzymuje jakieś wynagrodzenie, świadczenie, zasiłki, etc. I w jakiś sposób ten budżet musi zarządzać. I żeby to zrobić, no to właśnie dobrze jest to robić efektywnie. A co to znaczy? To znaczy w taki sposób, żebyśmy byli świadomi tego, na co wydajemy, gdzie powiedzmy mogą nam pieniądze się przez palce gdzieś tam przeciekać, gdzie być może nie jesteśmy świadomi tego, jak dużo wydajemy na dane rzeczy, a może też się zdarzyć tak, że no niestety okaże się, że nasze przychody są zbyt niskie, tak? No to wtedy co zrobić w takiej sytuacji? I to jest właśnie jedno, co chciałem Wam dzisiaj przedstawić, czyli to zarządzanie efektywnym budżetem. Oczywiście na blogu sukcesywnie będą się pojawiały kolejne tematyki promujące właśnie moją książkę Oznomiczne życie, dlatego zapraszam Was bardzo serdecznie. A na kolejne pytanie już w środę zobaczycie, co kolejnego dla Was przygotowałem.